Cześć, cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy sobie oglądać SCP. Wow, widzicie te rzeczy? Ile? Na YouTube to wyszukałem. O, Herobrine i tam to SCP, a Herobrine kontra SCP. Real. O, widzicie ten obrazek? Albo, ale będziemy sobie L, A, I, T, H, H, A, K, I, light haki. A. N, A, I, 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 E, C, E, niedzielę, niedziela. J, Z, E, N, E. Poglądamy sobie dziś to. Nie. To są te lifehacki. Wędlina, wędlina, źle. Aha, czyli to są... Ale to jest bez realu. Real. Tutaj nie ma reala, więc ja nie chcę tego w ogóle. Ja tego nie chcę. Takie lifehacki. Po prostu zwykłe lifehacki z real, bo kto jak ma się dowiedzieć?
S C P 1 1 1 1. Posprawdzamy sobie. Pomnij zostawić łapki w górę. Jeśli ci się spodoba mój film, nie
Identyfikator podmiotu SCP-111. Klasa podmiotu bezpieczne. Specjalne czynności przechowawcze. Wszystkie pozyskane osobniki SCP-111 przechowywane są w ośrodku 19. Wewnątrz plexiglasowego wybiegu o wymiarach 5 na 5 na 5 metrów.
O Boże. Ja nie wytrzymam.
W wybiegu znajdować się mają elementy leśne, pozyskane z naturalnego środowiska życia obiektów.
Ja no nie da rady.
Temperatura habitatu oscyluje wokół 30 stopni Celsjusza.
O Boże. Co ja zrobiłem?
Karmienie odbywa się w odstępach tygodniowych.
Może coś innego. Już wiem. 3, 3, 4. Co to? To może to pominiemy, tak? No nie ma mowy, że tak się stanie. To ja to obejrzę. Co będziemy wysłuchiwać? No nie wiem co. To? Nie, przecież to jest główna i mamy główną 5, nie, tak. Leon? To się zacina. Licho jest to? 2 lata temu. Ta rzecz została nagrana 2 lata temu.
Rating +195 plus X. SCP-335 08.
To jest po innym języku, a ja nie kumam. Co to jest te oko w Minecrafcie? I to, i to, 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 i to, i to, i to. Ale Tak. Albo wezmę. Co? Minecraft usunąć z historii wyszukiwania? O nie, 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 nie. Karolek L S P L S 100. No i tutaj jest mój filmik.
Cześć, to witajcie w pierwszym odcinku na moim kanale.
Dobrze, nie będę.
Ta seria.
Po prostu pokażę wam mój kanał. Mój kanał. Widzicie, nagrałem te rzeczy. O te. Jeszcze Minecraft i te inne. No, może po prostu to są moje filmy, które nagrałem i rzeczy subskrybowane, i które ja oglądałem. Polecam te rzeczy. I kanał Flotara też sobie wpiszcie tutaj w wyszukiwarkę Karolek też sobie wpiszcie, polecam. Tam też mają fajne kanały. A ja sobie tymczasem wyszukam Flothar, żebyście mnie w komentarzach nie mówili, że Flotar to się mówi, to się pisze z h, h, nie, źle napisałeś, ja to wszystko wiem, spokojnie. Playlistę. Widzicie? Głupota Flotara. Właśnie tego wirusa, to ktoś, to właśnie ten Flotar nazwał. Głupota Flotara. No.
Nici przetasowanie genetyczne. Dobra, to mówiliście, że był że będzie zaawansowana praca nad lekiem.
Przepraszam, że mam
30 punktów
jakąś rzecz w nosie, ale
Przenoszenie
i na przykład czegoś zapominam, na przykład zapominał jakiś, ale jak będzie 10 łapek, to kolejny odcinek z tej serii.
gryzonie. Zaczyna się myślenie, także trzeba mieć odłożone te punkty.